Ketuvim Pisma Ijob, Księga Hioba, rozdział 4, 1. Wtedy odezwał się Elifaz z Temanu i rzekł. 2. Gdyby się ważono zwrócić słowo do ciebie, czy byś się zniecierpliwił? A jednak powstrzymać słowa, któż by to potrafił? Czy wszak i sam napominałeś wielu, krzepiąc na nowo ręce opadłe? 4. Gdy się kto zachwiał, podźwignęły go słowa twoje, a uginającym się kolanom dodawałeś mocy. 5. Ponieważ to obecnie na ciebie spadło, rozpaczasz. Ponieważ ciebie dotknęło, ogarnia cię trwoga. 6. Czyżby nie była twoja bogobojność ufnością twoją, a nadzieją twoją nieskazitelne twe postępowanie? 7. Rozważ, kto kiedy niewinny zginął, albo gdzież to zostali prawi zgładzeni. 8. Ile razy widziałem tych, którzy niedolę zaorali i nędzę wysieli, zbierali ją sami. 9. Za tchnieniem Elohim zginęli, za zadęciem nozdrzy jego zniweczeni zostali. 19. Poryk lwa i pomruk lwicy, kły lwiąt skruszone. 11. Lew ginie dla braku zdobyczy, a rozproszyć się muszą szczenięta lwicy. 12. Ale mnie doszło potajemne słowo, ucho moje zachwyciło zeń szept cichy. 13. W chwili marzeń, po widziadłach nocnych, gdy sen głęboki ludzi opada. 14. Lęk ogarnął mnie i drżenie, a wszystkie członki moje zadygotały. 15. Tchnienie wionęło przede mną, a najeżyły się włosy na ciele mojem.
16. Stanęło tedy, wejrzenia jego rozpoznać nie mogłem. Widmo przed oczyma mojemi. Usłyszałem szept cichy. 17. Czyż istnieje człowiek sprawiedliwy wobec Elohim, wobec Stwórcy swojego czysty mąż? 18. Oto sługom swoim nie ufa, a aniołom swoim wytyka zmazy. 19. O ileż bardziej mieszkańcom strzech glinianych, których byt w prochu się korzeni, którzy wytępieni bywają śniadnej niż mole. 20. Między porankiem a wieczorem wygubieni zostają, bez zwrócenia czyjejś uwagi giną na wieki. 21. Gdy się w nich lina namiotu ich zerwała, umierają, a zaiste nie w mądrości.